Gęsta mgła się pojawiła, że nie byliśmy w stanie, że tak powiem, ja normalnie jechać. Podjechałem 5 metrów i staliśmy pod znakiem.
Zaraz tutaj z bratem Pawłem będziemy nagrywać jego życie z Panem Bogiem. Jak on doświadczył, jak on doświadcza Pana Boga. Zobaczcie sami. Paweł, chciałbym, żebyś mi powiedział krótko o swoim nawróceniu i o tym, jak Bóg działa w twoim życiu.
Jeżeli chodzi o moje nawrócenie, to muszę przyznać, że to był trochę dłuższy etap i tak nietypowo, jeżeli chodzi o większość rzeczy, to Pan Bóg musiał wiele rzeczy w moim życiu skruszyć i złamać. Bo mówię, znałem Boga już tak jakby inaczej, znałem Biblię i Boga poznawałem od najmłodszych lat.
Mhm.
Z tym, że Nowonarodzenie jest jakby taką rzeczą, która no, popycha człowieka sama do decyzji. To jest coś, co nie jest wpojone, nie może być jak najbardziej może, nie wiem, przekazywać różne rzeczy, ale nowonarodzenie to jest coś, co Duch zapoczątkowuje w człowieku od nowa i to jest taka...
Czyli nie można się tego samemu nauczyć, wyuczyć.
Nie da się, to jest, musi być coś, co później połączone być i z wiarą, i z taką szczerą chęcią.
Mhm.
Ja spotkałem się jednego człowieka na swojej drodze w Warszawie, który głosił Ewangelię i tak naprawdę mogę powiedzieć, że trochę i tak byłem takim buntowniczym bardziej z początku uczniem, bo wszystko lubiłem podważać.
No to dobrze.
Ale to dlatego trwało. Mogę powiedzieć, że takie z początku i tak bardziej powiedział, że się zachwycałem każdym jakimś takim spotkaniem i tym, co mówi świadectwami, ale za każdym razem jakieś było podważanie, to mówię, to jakieś sprowadzanie do swojego starego może sposobu myślenia.
Mhm.
Ale mówię, był taki moment, w którym faktycznie uwierzyłem, że Jezus przyszedł i zmarł za moje grzechy. I mówię, nie chcę to rozwlekać, bo to byłoby zajęłoby dużo czasu samo jak kwestię nowonarodzenia, nawrócenia.
Mhm, mhm.
Natomiast też później pamiętam taki moment początkowy w życiu, jaki miałem jeszcze z takimi moimi też dobrymi przyjaciółmi, braćmi też w Chrystusie, którzy się nawrócili w tym samym czasie, takiego poszukiwania Boga, jak chcieliśmy go po prostu też doświadczać. I pamiętam, jak to oni swego czasu mnie namówili na to, żeby pojechać na Ukrainę, bo oni mają dużo tam jakichś znajomych też braci z innych kościołów,
Mhm.
że tam jest taka niesamowita atmosfera, uwielbienie.
Ale tak służyć po prostu tam, tak? Na Ukrainie, czy co robić?
Nie, oni powiedzieli, że chcieli w sumie zobaczyć, jak Pan Bóg tam działa. Oni słyszeli, że Pan Bóg...
Aha, okej.
Ja pamiętam, że wtedy jako taki młody, nie wiem, Naprawdę dopiero co takie pierwsze jakieś słyszałem, takie żywe świadectwo o tym, że Bóg dalej uzdrawia, przemawia.
No. Mhm.
I w takim początkowym jest zawsze pragnieniem, mówię, Boże, no ale już tyle słyszałem od jakichś różnych znajomych, osób, nie wiem, pastorów, ale sam człowiek nigdy tego nie przeżył, nie doświadczył.
No to okej. I chciałeś tego doświadczyć po prostu takiego.
I chciałem tego doświadczyć. Ja i zebrałem się akurat, było nas takich, jeszcze miałem dwóch przyjaciół, Dawid i Marcin, i pojechaliśmy na...
Okej.
No i wybraliśmy się. Ja wtedy jeszcze nie miałem samochodu, pożyczyłem od brata Hondę. I pojechaliśmy takim malutkim samochodzikiem na tą Ukrainę. I to taki był pomysł, żeby od razu jakby od początku do końca przeznaczyć i szukać takiego Bożego w tym prowadzenia. Potem, że się modliliśmy o to. I pamiętam, że ich zebrałem z Warszawy. No i tylko mieliśmy jeszcze zajechać po drodze przez tam miejsce do rodziców jednego z tych chłopaków, z którym jechałem, bo oni też tak bardzo negatywnie byli odebrani to, że ktoś może zostawić nagle pracę i pojechać, nie wiem, za granicę.
Mhm.
Oni akurat mieli zostać dłużej tam na Ukrainie, chyba z 2 miesiące, czy wyszło nawet jeszcze, że pół roku. I pamiętam, że cały czas się po prostu modliliśmy o to wydarzenie. Odebrałem jednego i drugiego później z Warszawy, jedziemy w trakcie spotkania. I pamiętam, że jak nigdy, mówię, to była trasa, którą ten chłopak, jeden Marcin, bardzo dobrze znał, bo to są jego rodzinne strony, ale jak nigdy była taka mgła, że w pewnym momencie droga z Warszawy to była chyba droga na Kraków, przepraszam, była tak gęsta mgła się pojawiła, że nie byliśmy w stanie, że tak powiem, ja normalnie jechać.
Mhm.
Musiałem jechać 30-40 na godzinę na dobrej drodze. I w momencie, kiedy ja mówię, słuchajcie, no ja nie dam rady jechać, mówię, zjechałem się, mówi, nieważne Paweł, w którą zjedziesz, wystarczy w prawo, mówię, tak się nie da jechać.
Nic nie widziałeś. No.
Zjechałem w jakąś dolną drogą, on mówi, że na pewno da radę znać. A, to było najciekawsze, że jechałem wtedy z telefonem. Miałem ustawioną trasę, wszystko było proste.
Mhm.
Tak. Nagle telefon mi przestał działać. GPS mi w ogóle zwariował. Chłopakom też mówi, nikomu z nas przestały działać telefony. To fakt, że to było jeszcze lat około chyba 9 lat temu, z tego co dobrze pamiętam. Więc telefony to inaczej działały niż teraz. I po prostu się zgubiliśmy. No, jedziemy nagle, wiesz, zjechaliśmy z głównej drogi, jedziemy do tego chłopaka, który mówi, że dobrze zna na trasę po omacku, no ale wiesz, mgła ciągle nie ustępuje.
Mhm.
Ona nie była tylko na tej głównej drodze, tylko na jakichś mniejszych osiedlowych.
Chyba jechaliśmy tak z godzinę. Słuchaj, no, można sobie wyobrazić, jak wygląda jazda po godzinie po omacku. W pewnym momencie już skręcałem na prawo, na lewo, nie wiem, nie miałem żadnego pojęcia, gdzie jestem.
Mhm.
Aż doszło do tego, myślę, no trochę zdziwiony jestem, bo cała sprawa od początku do końca była modlona. Modlimy się o wyjazd, mówi: Boże, chcemy Ciebie doświadczać, chcemy ten, natomiast widzimy same są problemy.
A to, no,
Na tamten moment też mówię, w ogóle nie wiedziałem, w jaki sposób też Pan Bóg może odpowiadać. Ja jedyne co tu więcej może rzeczy słyszałem.
bo ty dopiero po nawróceniu byłeś, tak? Że jakby,
Wiesz co, to było około i tak po roku, ale mimo wszystko nie słyszałem, w ogóle nie wiedziałem o tym, jak Pan Bóg może mieć kontakt albo po prostu przemawiać z ludźmi.
no, okej. Mhm.
I w pewnym momencie po prostu się zatrzymaliśmy. Ja mówię, słuchajcie, dalsza jazda nie ma sensu, bo mówi, po prostu się zgubiliśmy.
Mhm.
Zatrzymałem się, nawet nie wiem gdzie. I mówię, słuchajcie, pomódlmy się o to, żeby po prostu Pan Bóg nam pokazał, o co w tym wszystkim chodzi, no nie?
No.
Czy to nie jest jego wolą ten wyjazd, może po prostu, nie wiem, powinniśmy jechać gdzieś indziej.
Mhm.
Spędziliśmy chyba z pół godziny w tym aucie na modlitwie. I to było też bardzo ciekawe, że skończyliśmy się modlić. Nie wiem, jakoś powoli mój telefon załapał GPS, ale to i tak, to, że załapał GPS, to dla mnie nie było zaskakujące, bo okazało się, że podjechałem 5 metrów i staliśmy pod znakiem miejscowości, która się nazywa Boża Wola.
Tak? O ja.
No i jak zobaczyłem na ten, to po prostu ja sam miałem ciarki z tego spotkania. Mówię, no nie wiem, ile jest miejscowości w Polsce o nazwie Boża Wola, ale sposób w ogóle dotarcia i to, że w ogóle staliśmy pod znakiem, w sumie nie wiedzieliśmy o tym, gdzie jesteśmy, nie wiedzieliśmy, że tu jakaś miejscowość i że to jest znak Boża Wola.
No tak, jeszcze zatrzymaliście się tam, nie? No, no, tak.
Ale naprawdę wtedy miałem taką tym bardziej pewność, że po prostu jesteśmy tam, gdzie Pan Bóg prowadzi. Jeżeli my, nasze serca po prostu chcą Jego szukać, Pan Bóg daje się też poznawać. I pamiętam, że potem też w Adlerzeniu, jak no naprawdę dosłownie po tej modlitwie, nie dość, że wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy, że w jakiejś miejscowości Boża Wola, że faktycznie to jest Boża Wola, miejsce, w którym jesteśmy. GPS nam zaczął działać, dojechaliśmy do tego domu, do rodziców tego też chłopaka. Ja pamiętam, że do tego też czasu fajne rzeczy, jakby po raz pierwszy tak zacząłem doświadczać, jak Duch Święty przemawia przez osoby.
Mhm.
Zaczęliśmy też tam głosić Ewangelię w tym domu i chyba, i mówię, po raz pierwszy doświadczyłem tego, jak słowa są też zapisane w dziejach, że uczniowie jak czasami nie wiedzą, co mają powiedzieć, bo mówię, rodzice nie byli jakoś specjalnie nastawieni do tego, że ich syn jedzie w ogóle do innego kościoła, tam zostawił pracę w Warszawie.
Mhm.
A Pan Bóg dał tyle jakiejś wyrozumiałości, tyle mądrości, tyle po prostu takich naprawdę nie wiem, tego podzielenia się, dlaczego jakby ludzie decydują się na takie kroki.
Mhm.
To jest po prostu kwestia poznania Boga w swoim życiu, no nie? Że wiedzą, kim jest, co zrobi dla nich Jezus, ale chcą też więcej, no nie? Że nie chcą się zatrzymywać. I naprawdę chyba rozmawialiśmy z 3-4 godziny tam, a później tak przyjechaliśmy. Rodzice faktycznie, to było dla mnie niesamowite, że oni, którzy byli bardzo negatywnie, wyszli po prostu, nie wiem jak to nazwać, pobłogosławili go, ale po prostu wysłali też jego syna z taką, że no już bez walki, nie tylko się nie pogodzili, ale faktycznie powiedziałem, że żeby mu też dobrze życzyli i że skoro jego motywacją jest szukanie Boga, to powinni mu błogosławić.
Mhm.
I mówię, dla mnie to był też taki niezwykły czas. Pamiętam, jak jeszcze w pewnym momencie tych przyjaciół wyszło i po prostu miał taki czas uwielbienia. A we mnie po prostu coś się tak niesamowicie cieszyło. I wiedziałem, że wtedy na tamten moment nie potrafiłem jakby rozróżniać jeszcze, bo Pan Bóg dużo rzeczy mnie dopiero uczył, ale pokazywał, że jak Jego szukamy, Pan Bóg daje się też znaleźć, daje też Twojego ducha, napełnia.
Mhm.
I wtedy mogę powiedzieć, że przeżywałem takie też napełnienie niesamowite. I to dla mnie jest niezwykłe i coś, co chciałbym też może przekazać zawsze innym, że nawet jeżeli nie wiemy jak szukać, nie wiemy ten, to Pan Bóg, najważniejsze jest dla Niego nasze serce i to, w jakim jesteśmy nastawieni sposobem. Nie chciałem też mówić o samej też Ukrainie, bo dla mnie to było też najbardziej ciekawe w tym wszystkim, że Pan Bóg najlepszy czas, pamiętam, że mieliśmy w momencie samego też dojazdu, spotkania z tymi chłopakami. Oczywiście mówię, spotkaliśmy się tam na Ukrainie z tymi braćmi, mieliśmy i dużo modlitw, rozmawialiśmy, jeździliśmy tam w kościele też mogliśmy być i usługiwaliśmy, ale mówi to, co czasami człowiek jakby myśli, że nie ma albo nie przeżywa, w momencie, kiedy szuka, jego serce jest nastawione i mówię, to jest najfajniejsze, jeżeli są jeszcze do tego dodatkowe osoby, na przykład, nie wiem, dwóch, gdzie trzech zawsze się spotyka i chce szukać Pana, tam mówi, jest też Boża obietnica, że Jezus będzie pośrodku nich, więc to dla mnie naprawdę było też budujące, że to jest jeden z takich czasami świadectw, które człowiek sobie przypomina, widzi, że Pan Bóg się troszczy, no nie?
Mhm. Mhm.
Pan Bóg też się troszczy, odpowiada. I to są takie pewniki, że no mówi, Panie, zawierzyłem sobie swoje życie, chcę być prowadzone i po prostu Ty działaj w moim życiu.
No ale to też fajne, że jakby doświadczyłeś i teraz możesz właśnie mówić o tym, że wystarczy chcieć, w sensie, że Pan Bóg chce naszego serca i chce naszego chętnego serca, tak?
Mhm.
No bo to jest tak, że czasem szukamy Boga w uczynkach jakichś, że zrobimy coś, to będziemy mieć Bożą łaskę, ale to się wyklucza, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
On chce naszego serca i jak chcemy, idziemy z tym sercem, Tak, do Niego i pragniemy poznania, to On nam pokaże, jaki jest.
Tak. To jest właśnie niezwykłe, że ja wiedziałem, że już byłem tak czasami zdesperowany w tym szukaniu, że mówię, Boże, już ja mogę i to, i to, i to zrobić, ale wiem, że to jest nie ten zaułek, nie? Że to jest ślepa jakby uliczka, która mówi, trzeba naprawdę nastawić się na to serce.
Mhm.
I no, na to też być może, nie wiem, ja potrzebowałem dużo czasu, nie? Dlatego mówię, moje nawrócenie tak naprawdę, mogę powiedzieć, nie to było w jakimś jednorazowym jakimś czasie, tylko że to trwało pewien okres, bo to się zachwyciłem, a mówię, to za chwilę jakiś, nie wiem, to podważam, to mówię, coś mi się nie zgadza, to w moim jakimś poznaniu.
Mhm.
Więc mówię, najważniejsze to też szukania takiego otwartego serca Boga. I mówię, dobrze jest mieć serce otwarte, a Pan Bóg też otworzy swoje.
Mhm. No ale też właśnie, bo ty byłeś już nawrócony. A co byś powiedział ludziom, którzy szukają Boga, nie są jeszcze nawróceni, ale szukają Boga, mają tą chęć takiego szukania, czytają Pismo, szukają takiego prawdziwego, żywego Boga.
Mhm. Mhm.
Co byś im doradził, żeby co?
To, co też powiedzieliśmy, czyli cierpliwość.
Cierpliwość, tak? Żeby...
Tak, bo mówię, było z jednej strony byłem bardzo spragniony takiego, ja mówię, czasami bardzo lubię te porównania, że człowiek nowonarodzony jest taki jak takie małe dziecko, które no jest spragnione takiego, nie wiem, no przebywania ze swoim ojcem, czy z rodzicami.
Mhm. Dokładnie. Tak jest.
I to jest, naprawdę czułem się tak samo. Tylko w momencie, kiedy jakby tego się nie odczuwa, nie wiem, nie odbiera, to jest taka też desperacja. Ja pamiętam, że też miałem takie momenty, że mówię, tak, a nie umiem jak, nie wiem jak.
Także ty chcesz, a nie masz tego...
Mówię, Boże, czy ty się mną interesujesz, czy ty się o mnie troszczysz, no nie?
Okej. Mhm.
Więc nawet jeżeli będą przychodziły takie, nie wiem, momenty czy myśli, to i ważna jest po prostu cierpliwość, no nie? Że naprawdę to, co jest zapisane też w Biblii, że Pan Bóg takich rzeczy, takich osób nie zostawia. Dla Niego, mówię, każde dziecko jest naprawdę kochane, niezbędne i On się o nie troszczy.
Mhm.
I to, że nie będziemy widzieć momentami tego, to nie znaczy, że będziemy stali w miejscu, że nie wiem, się nie rozwiniemy. Naprawdę wiele czasu sam widzę po sobie już po tych 9-10 latach, że jedyne co to po prostu wymaga cierpliwości. Poddania, mówi, Boże, prowadź mnie, chcę iść za tym, co mówisz, chcę, żebyś mnie też nauczał. Same też mówię, Boże Słowo mówi, że Bóg skoro jest ojcem, to On nas, nie wiem, czasami będzie karał, czasami smagał, ale będzie też pocieszał, podnosił.
Mhm.
Jak to, mówię, w rodzinie, w normalnym życiu funkcjonuje, czyli
Tak.
ważne, mówię, poznać to, że wiedzieć może tak na początku, że Pan Bóg działa, być cierpliwym na to, mieć na to otwarte serce, oczy I to, co też jakby w moim może sytuacji, którą powiedziałem, pomogło, super jeszcze jak się znajdą do tego jakieś, nie wiem, jedna, dwie, trzy osoby, które będą, tak, wspierały, będą miały tak samo zapalone na to, nie wiem, serce, oddanie.
Mhm. Wspierają, tak? I pomagają.
Dobrze, gdyby to był, nie wiem, kościół, osoby, które być może też w kościele będą akurat chciały przeżywać i doświadczyć takich samych rzeczy, więc tutaj jak najbardziej to jest potrzebne i pomocne.
Mhm. Ja tak sobie pomyślałem, bo mówisz o cierpliwości, ale też i o tym, że nowonarodzony człowiek jest jak małe dziecko.
Mhm.
I tak trochę porównałem małe dziecko do cierpliwości.
Mhm. Mhm.
To tak jakby trudno czasem być cierpliwym, wiesz, chcąc doświadczać i będąc takim entuzjastycznym, spontanicznym, nie?
Trudno.
To jest jakby... A jednocześnie wiemy, że Bóg tego też od nas oczekuje, nie? Że jakby, żebyśmy byli cierpliwi i z drugiej strony wiemy, że On cały czas jest. Paweł, dzięki wielkie za rozmowę.
Dzięki.
Super. Mam nadzieję, że ktoś też zobaczy. Ja wyciągam dla siebie z tej rozmowy też o tej cierpliwości. Dzięki wielkie. No i co? No i tyle. Do zobaczenia. Może na kolejnym filmie jakimś.